Od kilkunastu już lat dzięki inicjatywie Jerzego Wawrzyczka członkowie i sympatycy klubu Wojażera podczas karnawałowych ostatków uczestniczą w licytacji obrazów i w ten sposób zbierają środki finansowe przeznaczone na pomoc ochronce Jutrzenka działającej przy parafii Świętych Apostołów Piotra i Pawła. Obrazy na ten cel przekazuje świętochłowicka artystka Barbara Prandzioch. W tym roku dzięki hojności darczyńców podczas licytacji udało się pozyskać 1150 zł.
Tak się złożyło, że uczestniczyłam w tej imprezie już po raz 14 organizowanej i muszę przyznać, że byłam bardzo zadowolona z atmosfery, jaka panowała. Te bale rzeczywiście należą do niespotykanych tutaj przynajmniej w naszym mieście. Bardzo się cieszę, że ta tradycja się tak rozwija. Są to bale kostiumowe. A najbardziej cieszy fakt, że naszej zabawie przyświecał taki zaszczytny cel. I jak co roku przy licytacji zaangażowaliśmy się. No mnie się bardzo spodobał jeden z obrazów przedstawiający taki piękny klimat Prowansji, którą bardzo kocham i lubię odwiedzać, chociaż rzadko to czynię. Natomiast bardzo się cieszę, że udało się zebrać również i pamiętać o tych najbardziej potrzebujących.
I dzięki właśnie tej akcji dziś na twarzach tych małych podopiecznych ochronki Jutrzenka pojawi się uśmiech.
No, bardzo mnie to cieszy i bardzo jestem zadowolona, że są ludzie, którzy dostrzegają potrzeby dzieci, które muszą być otoczone specjalną troską. I wydaje mi się, że największe podziękowania z tego miejsca muszę złożyć tym, którzy na co dzień sprawują tę opiekę i robią to na zasadach oczywiście wolontariatu. Także chylę czoła przed ludźmi, którzy służą tym dzieciom i życzę im wszystkiego najlepszego.
Pieniądze zgromadzone podczas balu wojażera przekazano ochronce podczas skromnej uroczystości, w której udział wzięli podopieczni placówki. Nie kryli oni swego zadowolenia z okazanego im wsparcia. Środki finansowe z pewnością przydadzą się tej placówce i wspomogą jej działalność.
Myśleliśmy, tak jak w latach poprzednich, żeby też dofinansować w miarę możliwości jakąś wycieczkę, która by była zorganizowana dla wszystkich dzieci. Myśleliśmy też o dokupieniu wyposażenia, przede wszystkim o krzesełka chodziłoby nam, ale też myślimy o zakupie kolumn aktywnych, które by nam były bardzo potrzebne, bo jeżeli organizujemy jakąś zabawę czy dyskotekę, to właśnie zawsze mamy poważny problem ze sprzętem, a to byłoby nam bardzo pomocne.
W przyszłym roku odbędzie się jubileuszowa, bo 15. już edycja balu wojażera. Podczas niej wojażerowie z pewnością wezmą również udział w licytacjach. Czy uda się zebrać rekordową kwotę na pomoc ochronce?
Postaramy się, już mamy taki cel, że Robiliśmy do tej pory bale, każdy przychodził przebrany, jak sobie życzył. A w przyszłym roku zrobimy takie może bal, powiedzmy, celowy, jeżeli chodzi o przebrania. Szalone lata 60., 70., szalone lata rock'n'rolla, bieci kwiatów i pisów. I chcielibyśmy po prostu zrobić to, żeby wszyscy jakoś wspólnie uczcili ten bal i celem naszym jest zebranie jak największych pieniążków. W tym roku też wyjeżdżamy w różne części świata i jak w ubiegłym roku też będziemy zbierać pieniążki w autobusie na ochronkę, żeby przynieść radość dzieciom.
Ile przez te wszystkie lata udało się już zgromadzić środków właśnie dla tej placówki?
Z 1150 zł, które dzisiaj przekażemy dzieciom, to w sumie już jest ponad 22 tysiące złotych.
Uśmiechy na twarzach podopiecznych ochronki Jutrzenka to najważniejszy i niepodważalny argument świadczący o powodzeniu tej akcji.